Małgorzata Paluch, Studio V T V. Witam serdecznie panią Teresę Muchę, która będzie gościem Fundacji U Źródeł już trzeciego sierpnia o godzinie osiemnastej trzydzieści. Wygłosi pani wykład dla sympatyków naszej fundacji.
Mhm.
Pani Tereso, przeczytałam na pani stronie, że prowadzi pani warsztaty rozwoju wewnętrznego, które nazwała pani Pomostami Poznania.
Pomost, pozn- pomost poznania.
Pomost Poznania i że podczas tych warsztatów uczestnicy mogą dotrzeć do swojej wewnętrznej prawdy. To sformułowanie we, właśnie...
To, to znaczy celem jest aktywacja tej drogi, tego procesu.
Mhm. Mhm. Mhm.
A sukcesy to są różne w, zależ- w zależności od gotowości człowieka.
Mhm.
Natomiast niewątpliwie coś, ten proces zaczyna, jest aktywowany podczas tych zajęć.
Mhm. Ale samo to sformułowanie jest bardzo ciekawe.
Pomost poznania.
Nie, nie. Bardziej interesuje mnie to sformułowanie dotrzeć do wewnętrznej prawdy.
Do, do wewnętrznej prawdy. Pomost poznania też jest ciekawym terminem. Jeśli można, to ja powiem dlatego, że z in, myślą, która w tym jest zawarta, jest budować pomosty między ludźmi, między światami, między filozofiami, między drogami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak dlatego sobie pozwoliłam to o tym też powiedzieć.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o to dotarcie do swojej prawdy, to jest taki proces, w czasie którego człowiek dowiaduje się, kim jest.
Mhm.
Bo może w tym momencie powinnam powiedzieć albo zadać pytanie, co człowiek o sobie wie, kim jest, jak się zaczęła jego przygoda, prawda?
No właśnie. Mhm.
Ech. Nie wiem, czy mam zacząć od początku tą przygodę człowieka, czy, czy już bardziej tego człowieka.
Nie, nie, to, to może zostawmy te szczegóły, zostawmy może na wykład.
Mhm. Rozchodzi się o to, że prawda o człowieku jakby daje też możliwości człowiekowi dużo większe.
Mhm.
Człowiek, który nic o sobie nie wie, to bym powiedziała, że jest jak, jak, jak osobistość, która mieszka w zamku, ale wiedzie żywot z perspektywy jednego pokoju tylko.
Mhm. Mhm.
I nawet nic nie wie o tym, że jest gdzieś jakiś zamek, prawda?
Zna tylko ten jeden swój pokój, to, to, to pomieszczenie, w którym przebywa.
Tak, tak. Natomiast celem tych zajęć jest powiedzieć komuś, jest ciebie więcej i jakby poprowadzić do tego, żeby on to poczuł, żeby to doświadczył i żeby zaczął szukać.
Mhm. Mhm. A czy ludzie opierają się temu? To znaczy, czy przychodzą na przykład na warsztaty?
No nie, na te zajęcia przychodzą raczej ci, którzy już chcą, wiedzą, czego chcą, to nie przychodzą raczej Co prawda nieraz przychodzą ludzie z kolei tacy, że nie dowierza sam sobie, nie?
Chcą. Mhm. Mhm.
Mówi, ja nic nie widzę, ja nic nie wiem, ja nic nie czuję, ja niczego nie doświadczę, ale ja tak bardzo chcę, to jestem, nie?
Mhm.
A po jakimś czasie ci ludzie jednak zauważają u siebie zmiany, zauważają, że śnią inaczej, że te sny ma, są jakimś, jakimś stanem rzeczywistości realnej, zauważają, że intuicja jest większa.
Mhm.
Taka, taka Basieńka do mnie przychodziła na zajęcia i, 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 i mówiła, że ona to nic, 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 a później mówi, ale ja nie wiem, ale ja to byłam, ale ktoś mnie tam za ucho, a coś tego i okazuje się, że, że jej wrażliwość zaczęła dawać znać o sobie i poprowadziła ją w jej wewnętrzne światy, w jej wewnętrzne rejony, w jej, w jej, na drogę poznania.
Mhm. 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 Też prowadzi Pani warsztaty takie terapeutyczne, tak, dotyczące trzech sfer, to znaczy umysłu, ciała i duszy.
Wizualizacja terapeutyczna. Ciała, umysłu i duszy, tak.
Proszę powiedzieć, czy traktuje Pani te sfery jako rozdzielne, czy, czy one są wzajemnie połączone?
To znaczy ja w ogóle odrzucam wszelką iluzję i jeżeli posługuję się taką, takim stopniowaniem, taką gradacją czy takim oddzieleniem, to tylko dlatego, żebyśmy rozumieli, o czym mówimy.
Jak to wygląda? Mhm. No tak.
Natomiast mam tę świadomość tego, że, że już na pewno sfery człowieka, to mówić o jakiejś odrębności to jest, to już nawet nie, nie iluzja, a niedorzeczność.
Mhm. Zajmuje się też Pani reiki.
Tak, jestem nauczycielem reiki.
Mhm. Mogłaby Pani też króciutko przybliżyć ten temat, co to jest? To jest też metoda terapeutyczna, tak?
Reiki to jest metoda terapeutyczna, ale jest to też, reiki jest też energią rozwoju. Ona wspiera wszystkie procesy poznawcze, jest aktywatorem naszych wewnętrznych światów.
Mhm.
Ona otwiera człowieka też na wyższe stany jego bytu i jest to, jak to powiedzieć, to metoda ta i cała filozofia jest oparta na energetyczności naszego świata, naszej rzeczywistości, aczkolwiek czerpie z samych, samego początku źródła. Z tym, że ja muszę tu zaznaczyć, że ja jestem rzecznikiem sprawy tego reiki czystego, reiki Mikao Usui, bo na, jakby na plecach reiki stworzyły się różne inne nurty i mnie z tamtymi nurtami nic nie łączy, tylko, tylko jedyna moja droga, mój wybór to jest reiki Mikao Usui.
Mhm. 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 A czy y, jakie osoby, w jakiego typu potrzebie y, zgłaszają się do Pani, żeby brać udział we warsztatach czy w takiej terapii?
Najczęściej jednak przychodzą ludzie w potrzebie jakiejś zdrowotnej, czyli jakieś problemy ze zdrowiem.
Aha.
Zresztą ja sama też Często mówię, bo ja nikogo na przykład nie odciągam od, od konwencjonalnych metod terapeutycznych, ale mówię, jeżeli już cię skasują tam i nie dają ci żadnej szansy, to szukaj dalej, bo to jest najlepszy wybór, jaki człowiek może dokonać w obliczu trudnych sytuacji, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja sama mam za sobą trudne doświadczenia i, i ja, dla mnie reiki jest mocą, której nigdy nie poddaję, jeśli chodzi o możliwości.
Mhm.
Byłam świadkiem um, i na mnie się do, na, dokonało, i w mojej rodzinie, i w ogóle byłam świadkiem tego, że nic nie jest w stanie y, zaburzyć mojej wiary w moc i potęgę y, y, tej nauki, tej terapii i w ogóle mądrości tego, bez względu na to, kto by mi tam próbował, y, że tak powiem, przemówić.
Do rozsądku tak zwanego, tak?
Nie, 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 nie. Moja wiara jest niezachwiana i w tym jest moja moc,
Mhm. A mogłaby Pani podać przykład osoby, która i, i sytuacji, na przykład, tak, która, która z taką korzyścią wyszła z tego kontaktu?
której pomogłam. Mam takie, tylko czy to nie będzie wyglądało, że ja tu się chwalę? <laughs>
No proszę się pochwalić. Dlaczego mielibyśmy się nie chwalić?
Mam przede wszystkim ja jestem żywym dowodem tego, że no byłam już e, daleko, daleko w podróży.
Mhm.
Tam, to znaczy ja mam za sobą e, więcej niż jedno doświadczenie z pogranicza, ale tutaj to już było takie, że byłam tam granatowe palce i tak dalej, maszyna pip, ja myślałam, że maszyna im się psuje, a to <laughs> ja odpływałam i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Ale cały czas jak dochodziłam do siebie, to cały czas tylko reiki, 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 napełniałam się energią reiki. Oczywiście, że też dostałam wsparcie z innych światów w tym wszystkim, ale reiki to jest też zaproszenie innych światów, także to, to jest zaproszenie wielowymiarowe do działania, także tutaj wszystko, wszystko, wszystko jest okej, powoływanie się tu, tutaj w tym momencie na, na reiki.
Mhm. Mhm.
Inny przykład, który mogę przekazać, no, historia Miłosza, która jest na mojej stronie opisana, chłopaka ze śpiączki, to jest historia, która zdarzyła się naprawdę, tylko imię jest zmienione.
Mhm. Mhm.
Ale to było, to się zdarzyło naprawdę.
Czyli zgłosili się do Pani jego rodzice czy bliscy, tak?
Rodzina. Tak, tak, cała rodzina.
Ale proszę opowiedzieć o tej, o tej sytuacji. Co to za historia?
No to była bardzo trudna sytuacja, bo to w zasadzie ja swego czasu byłam dość aktywna w Opolu.
Mhm.
No i bo tam, tam współpracowałam z takim ośrodkiem. No i tam przychodzili do mnie mm, ludzie też na zajęcia i na terapię i tak dalej. I przychodziła taka, taka dziewczyna, kobieta, która też uzyskała pomoc. Ją przyprowadziło, przyprowadziło do reiki konkretnie choroba czerniak.
Mhm. Mhm.
I ona przyszła, ale nie przyszła do mnie na terapię, tylko przyszła na, po nauki i żeby sobie wspierać.
Mhm.
I w czasie tych, tych, tych tych doświadczeń różnych choroba się cofnęła u niej.
Mhm.
W ogóle całkiem zostało później uznane, że się wycofała. Z tym, że po latach, po latach iluś tam to wróciło, ale tu by, była, by mogła dużo opowiadać.
Mhm.
W każdym bądź razie w okresie ona, ona jakby doświadczyła tego i nie miała wątpliwości, co sprawiło, że, że tę pomoc otrzymała.
Mhm. Mhm.
Bo jeszcze muszę tutaj dodać, że reiki, żeby mogło pomóc, to musi rozpoznać problem duszy, czyli, czyli coś w człowieku musi się zmienić. To nie jest tak, że dotykam kogoś tam jakąś różdżką, pach, i już ktoś się zmienił.
Mhm.
Ja z nim też rozmawiam, ja próbuję wejść, wniknąć w jego ten, rozpoznać problem duszy, bo wszystko, co w naszym życiu się przejawia jakąś kolizją życiową, czy to choroba, czy, czy kolizja jakaś sytuacyjna, to jest komunikat z duszy zawsze, bo my jesteśmy tu z potrzeby i dla sprawy duszy i tu nie ma dwóch zdań.
Mhm. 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 A czy te osoby też muszą podejmować jakieś, nie wiem, realne decyzje, czy pracować nad innym widzeniem sytuacji, nad rozumieniem?
Nie, to znaczy, jeżeli ktoś przychodzi na, na szkolenie, na kurs reiki, to wiadomo, że przychodzi po zmianę, przychodzi po jakąś filozofię, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jak ktoś do mnie przychodzi na terapię, to ja mu się nie narzucam ze swoją filozofią, nie mówię, że masz wejść w reiki. I wcale nie o to się rozchodzi, żeby ktoś wszedł w reiki.
Mhm.
Tylko czasami może trzeba komuś uświadomić, że jest niedobry dla siebie, że źle zarządza myślą.
Mhm.
Myśl jest przecież bardzo sprawcza.
Mhm.
Czy, czy może ma zły stosunek do siebie albo do rzeczywistości i zamiast, zamiast przeklinać los, może lepiej go zrozumieć, prawda?
Mhm. Mhm.
Jak to mówią, zamiast, zamiast przeklinać diabła, lepiej zapalić czasami świeczkę, nie?
Mhm.
Także tu się rozchodzi o to, żeby coś w człowieku się zmieniło. Jeżeli, jeżeli to coś, co ma się zmienić, czyli rozwiązać ten problem duszy, zostanie e, e, choćby uaktywnione w jakimś momencie, ja nie mówię, że to już jest, to już ten ktoś zasługuje na nagrodę, czyli uzdrowienie.
Mhm.
Ale ja nikomu, często tak, ale ja nikomu nie obiecuję i nie mówię, że reiki zawsze i w każdych okolicznościach.
I tak się dzieje, tak? Tak się zwykle dzieje. Mhm.
Bo jeżeli ktoś do mnie przychodzi na kurs reiki, to ja mówię, reiki może wszystko, bo reiki może wszystko i każdą chorobę może uzdrowić, ale nie każdego pacjenta,
No to jest to dobre sformułowanie.
człowieka, tak bym powiedziała.
Mhm.
Także, no bo tu, tu jest ten problem. A wracając do tych przykładów, bo tutaj tam, to znaczy mam mówić jeszcze o Miłoszu, czy, czy wspominać?
Tak.
W każdym bądź razie, że było tak.
No proszę, proszę dokończyć, bo to jest ciekawa historia.
Z Miłoszem była taka sytuacja, że on miał w ogóle, to był młody, wspaniały człowiek, bardzo inteligentny, bardzo elokwentny, bardzo taki z, Z dużymi, dużymi, ja wiem, jakieś wizje jego życia, pomysły na życie takie, ale takie bardzo drogi na skróty trochę jednak.
Mhm. Mhm.
On, ym, jemu wszystko łatwo przychodziło, był najmłodszy w rodzinie i wszyscy się nim zachwycali, wszyscy w nim pokładali jakieś oczekiwania. Ten chciał, żeby ten był najlepszym tancerzem, ktoś inny chciał, żeby on był najpiękniejszym modelem, ktoś inny chciał coś tam jeszcze, ktoś inny oczekiwał od niego, że on języki będzie świetnie znał.
Mhm.
I on był taką wypadkową tych oczekiwań.
Mhm.
Tak naprawdę wyparł się siebie, starał się stanąć na wysokości zadania i, i szedł we wszystko to, co oni mu chcieli.
Chciał je spełnić wszystkie. Mhm.
To jego w końcu przytłoczyło.
Mhm.
A poza tym kult pieniądza był u niego mocno taki mm, żywy.
Mhm.
No i, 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 i Miłosz postanowił też, że on tą swoją, tą, tą swoją wenę taką życiową i, i, i w to wszystko, co, co w sobie rozpoznaje i co ma, a czego nie ma, to on sobie twierdził, że znajdzie drogę, by obejść to. Chciał szybko zrobić karierę, szybko, szybko pieniądze zdobyć. Poszedł w hazard, poszedł taki in, in, i osiągał sukcesy w tym wszystkim.
Mhm.
I było niebezpieczeństwo, że może mu się udać i że, i że całkiem się pogubi. A, a, że może mu się udać.
Niebezpieczeństwo, że może mu się udać i, i że to będzie równoznaczne z tym, że się gdzieś tam zgubi, tak?
To było niebezpieczeństwo, że może mu się udać i że całkowicie, że tak powiem, zignoruje to, po co tu przyszedł i to, czemu miało służyć jego życie.
Mhm. Czyli y, powiedziała Pani, że y, istniało niebezpieczeństwo, że może mu się udać i wtedy miałoby to być równoznaczne z tym, że mógłby się pogubić.
To znaczy, nie, że mógłby, on już był bardzo pogubiony, ale że to oznaczało, że w zasadzie całkowicie zignorowałby plan swojego życia.
Aha. Mhm.
Że całkowicie ten, a my y, jesteśmy tutaj i, i, i żyjemy z, z potencjałem, którym dała nam, nam, nam dusza.
Mhm.
To, to z jej potrzeby, z jej energii powstał człowiek i po prostu nie każda dusza chce, żeby tak zostało roztrwonione jej, i, żeby tak został roztrwoniony jej majątek. W związku z czym dusza...
A, ale proszę powiedzieć jeszcze, y, jakby skąd było wiadomo i kto o tym zadecydował, że, y, że y, z czym on tutaj przyszedł, czy po co, jak to, jak, nie, nie, jak to, jak to wygląda, bo to...
Nie, nie, to ja nie mówię o tym, że to jakiś człowiek sobie uświadomił.
Mhm.
To bym musiała chyba wcześniej zacząć mówić o tym, jak my układamy plan na to życie, jakie są, jaka jest, że tak powiem, jak się, jak powstaje gobelin życia i tak dalej, ale to bym chyba za bardzo odbiegła trochę, to może wpierw tutaj dokończę, a później, no niewątpliwie, dużo, wszystko jest bardzo ciekawe, wszystko jest bardzo ciekawe, bo poznanie siebie to jest naprawdę świetna sprawa i, i, i jak ktoś w to wejdzie i zacznie, to, to później nie ma końca.
Mhm. No to jest na pewno bardzo ciekawe, ale coś musimy wybrać dzisiaj w tej rozmowie. Mhm.
Także ten, w każdym bądź razie ja mówię, że z perspektywy jego duszy, jego wewnętrznej istoty, I ona, ta istota się wycofała. Jeżeli bym chciała powiedzieć, jak to się przejawiło w materii, to po prostu tętniak mózgu, nie?
Mhm. Mhm.
Pękł i, i to był początek roku akademickiego. Siostra go przywiozła do szkoły, on szedł po schodach, nagle pękł i tego.
I zapadł w śpiączkę wtedy, tak?
I zapadł w śpiączkę, tak, to znaczy, mm, pomimo, że pomoc była dość szybko, ale w takich objawach to, to pierwsze minuty jakby decydują.
Mhm.
I w zasadzie, w zasadzie nie było, nie było szans na pozytywne zakończenie tego z punktu widzenia medycyny konwencjonalnej.
Mhm.
I wtedy do mnie zadzwoniła ta, wieczorem pamiętam, zadzwoniła do mnie ta,
Matka pewnie jego, nie?
nie, nie, to była ciotka jego, ale przedtem tam gdzieś mówiła i mówi, że rozmawiała z bratem, bo to jej syn jej brata, i brat się jej pytał, czy zna kogoś, kto może pomóc.
Mhm.
A ona mówi, no, no i dzwonię do ciebie. Ja mówię, no to, a znasz kogoś, kto może pomóc?
Mhm.
A ona mówi, no znam, no ciebie. Ja mówię, no to na co czekasz? Żeby rozchodziło się o czas, żeby to było szybko. Ja nikomu nie obiecywałam, że ja, ja sama przystępując do, do jakichś działań, nie wiem, jaki będzie finał, ale mnie to nie obchodzi. Ja robię wszystko, co do mnie należy i co, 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 co mogę zrobić w danej sytuacji, prawda?
Po prostu robi pani to, mhm, co najlepsze. Mhm.
No a że to było na odległość, to przysłali mi zdjęcie jego, ja, ja tam mentalnie nawiązałam z nim kontakt, no i, i zaraz robiłam i tego, ale lekarze tak i tak bardzo długo nie, nie dawali nadziei, bo, bo był roślinką.
Mhm.
Ja zrobiłam wtedy spotkanie z rodziną, bo taki problem nigdy nie, nie jest, nie dotyczy tylko jednej osoby.
Mhm.
Powiedziałam, jakie jest moje oczekiwanie, powiedziałam, że nie, jest, nie jestem zainteresowana tym, żeby go trzymać przy życiu, tylko jestem zainteresowana tym, żeby mu pomóc.
Co również mogłoby oznaczać, żeby w takim tradycyjnym rozumieniu nie był trzymany przy życiu, tak? Dobrze to zrozumiałam?
To znaczy, mnie nie interesowało, żeby podtrzymywać na siłę tą wegetację ciała.
Nie. Mhm. Mhm.
Mnie to nie interesowało. Ja byłam zainteresowana tym, żeby Miłosz wrócił jako Miłosz.
Mhm.
Żeby, żeby to się y, udało. Rodzina cudownie wyszła naprzeciw, czyli jego y, choroba w jakimś sensie, bo choroba ma swo, swoje oddziaływania, ma fale, jak kamień, który wrzucimy w wodę, to, to jest inne oddziaływanie dla mamy, dla brata, dla, dla najbliższych, inne dla lekarzy, inne dla sąsiadów, inne dla...
Mhm.
Ale dla, każdy ma swój udział, każdy, każdy uczestnik jakiegoś y, takiego doświadczenia ma swój udział i swoją rolę przypisaną.
Mhm. Mhm.
I jego choroba to był dar też dla nich w jakimś sensie. Ja przepraszam za słowo dar, ale, ale to jest naprawdę dar, dlatego że on w ten sposób wsparł ich wszystkich rozwój. Oni byli bardzo zmaterializowani, bardzo e, e, ignorujący wszelkie sfery subtelne, życia, jakąś tam świadomość o siebie jako o bycie, który, który coś jest czymś więcej niż wynikałoby z samego ciała, czy, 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 czy z tego. I oni się na to wszystko tak cudownie otworzyli, jakby naprawdę ktoś ich różdżką dotknął.
Mhm.
I
Często ludzie nie rozumieją, że choroba, czy tam powiedzmy te objawy, to jest po prostu komunikat, który wysyła nam natura czy wszechświat, stop, coś jest robione nie tak.
tak. Ale, ale generalnie trudne doświadczenia to są katalizatory, to, to, to nie ma dwóch zdań.
Mhm.
Mnie też prowadziły różne doświadczenia, co prawda od dzieciństwa miałam jakiś swój potencjał, ale nic mnie tak dobrze nie uskrzydliło jak ból, <laughs> przez który przeszłam.
Mhm.
Bo ja mówię, z bólu leciałam do góry i, i tam otrzymywałam wiedzę i tak dalej.
Mhm.
Także ból ma taką rolę i jak jest, ludzie są szczęśliwi, to nie szukają zmian.
A co? Mhm.
Bo po co, jak jest im dobrze? No więc to jest zawołanie niestety o ból i o, i o komplikacje różne życiowe, żeby zmiana mogła zawitać.
Czyli w ten sposób możemy polubić ten ból i te objawy, które gdzieś tam zwykle nas denerwują.
Nie, bólu nie należy lubić, bo ból nie musi być, ból zawsze jest komunikatem.
Mhm.
I tu nie, nie, nie warto go lubić, tylko nie warto go też ignorować i trzeba odczytać.
Mhm.
Ból zawsze jest informacją, że musi się dokonać jakaś zmiana.
Mhm. Prowadzi też Pani zbiorowe przekazy światła miłości, tak?
Tak, tak.
Mhm.
To jest moja misja.
Proszę jeszcze powiedzieć coś tak, na ten temat.
Ja, to się, ja sobie z tym życie ułożyłam.
Mhm.
Zresztą dostałam propozycję z wyższych światów taką, takie, tak mnie prowadzono różnymi drogami. I ja sobie postanowiłam, że wszelkie moje zajęcia, które ja prowadzę, muszą być okraszone tym, bo jeżeli my chcemy coś otrzymać od innych, to musimy też coś dać innym.
Mhm. No tak.
I w ten sposób ja właśnie wszystkie moje zajęcia i liczę na to, że na moim wykładzie też będzie taka możliwość.
Mhm.
Tym bardziej, że dużo ludzi do mnie nieraz pyta, co to jest, bo ja też, jak to się mówi, mentalnie, każdy pierwszy poniedziałek miesiąca wszystkich zapraszam <laughs> do, do przekazu, bo, bo są to przekazy, które mają wspierać te procesy przemiany, jakie toczą się na Ziemi.
Tak. <laughs> Mhm.
To jest tak w skali makro, jak i, jak i, i no, całą wielowymiarową naturę, tak bym powiedziała, łącznie z człowiekiem jako, jako, jako ciało, umysł, dusza, ale też z człowiekiem jako jego życiem, czyli, czyli problemy jakieś, niekoniecznie problemy, sprawy ważne czasami, czy coś takiego.
Mhm. Mhm.
O tych przekazach mogę powiedzieć tak, że jest to niby, to jest pięć strumieni światła głównych, pięć strumieni głównych, ale zaczynamy od tego, że każdy, kto wyraża tą intencję, że chce uczestniczyć i przyłącza się do nas, to wpierw jest napełniany światłem.
Mhm.
A później dopiero przez, przez jego serce światło płynie tam, gdzie intencja prowadzi, ale jeszcze po drodze zahacza o dom człowieka i o jego rodzinę.
Mhm.
Pierwszy strumień to jest ten, ten główny.
A proszę powiedzieć, czy żeby wziąć udział w takim zbiorowym przekazie trzeba mieć jakąś wiedzę, czy jakieś przygotowanie?
Nic.
Nie, po prostu wystarczy ta intencja.
Czyste serce i intencja. I nawet nie mówię ludziom, jak mają, bo, bo ktoś wierzący może siedzieć i się modlić, może różaniec odmawiać, ktoś inny może medytować, kto inny może po prostu w ciszy być.
Mhm.
To tylko ta intencja, że ktoś się przyłącza do tego kręgu, którego przewodnikiem ja jestem.
Mhm. Mhm.
Bo ja ponoszę odpowiedzialność za, za, za cały przebieg i, i za wszystko to, co się wokół tego dzieje. I muszę powiedzieć jedną rzecz, że nie każdy, kto przystąpi do, do tego przekazu, jest w tym przekazie.
Mhm.
Bo jeżeli ktoś z etyką będzie miał problem albo intencje nie takie, to on, pomimo deklaracji on nie będzie. Taka jest, takie są moje uzgadnienia i takie uwarunkowania są, że ktoś, kto, kto nieczysto wchodzi, to jest poza kręgiem.
Mhm. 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 I pani to czuje wtedy? Yy, nie.
Ale ja to nie analizuję, nie jestem sama przecież.
Aha, rozumiem. Mhm. <laughs> A, a proszę jeszcze powiedzieć, jaki temat, jaką tematykę pani przygotowała na, na ten wykład trzeciego sierpnia u nas w fundacji?
To znaczy ja tak pomyślałam sobie, bo, bo ja nie wiem, czy, czy będzie szansa um, jeszcze później kiedyś się z kimś spotkać, czy to będzie jeden wykład, czy to, czy to może ma szansę, um, żeby, żeby ta droga była trochę dłuższa niż jeden przystanek.
Jest, jest taka szansa, żeby droga była dłuższa. Nie, niektóre osoby zapraszane są na cykl wykładów.
To znaczy ja bym, ja bym pier, w pierwszym tym to jednak zrobiła takie, takie spektrum, takie mhm. o tym trochę, o tym trochę, o tym trochę, bo nie ukrywam. Moja wiedza przekracza granice tego świata pod wieloma względami i w różnych aspektach jakby.
Mhm.
Czuję w sobie taką, taką przydatność, żeby móc pomagać ludziom, którzy stracili kogoś bliskiego.
Mhm. Mhm.
Dotarłam dość daleko od, i w, swoich, w swojej podróży, później jak mąż umierał, to do, doszłam z nim, towarzyszyłam mu do momentu, kiedy mi powiedziano, teraz to już my się nim sami zajmiemy.
Mhm.
No i już jakby nie, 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 nie tego.
Mhm. Czyli, czyli teraz na tym, na tym najbliższym wykładzie przedstawi Pani cały ten zakres, znaczy nie, ale tak powie, powiedziałabym wachlarz tej Pani wiedzy czy Pani doświadczeń.
Poza tym, cały to może nie, ale takie, chyba że pani sugestia będzie inna, że pani by wolała jakoś inaczej, to ja wtedy, to ja wtedy, no chciałabym też, żeby ludzie poznali siebie, kim oni są i, i żeby poznali, i, i jaką moc ma myśl.
Nie, nie, to Pani, to Pani zadecyduje, jak to będzie wyglądało. Mhm. Mhm.
Że myśl to jest jedyny kreator rzeczywistości, bo ludzie takie głupoty mówią i, i później się dziwią.
Mhm.
Dam taki przykład, nie? Ktoś, kto często mówi, a ja to mam w nosie, ja to mam w nosie, ja to mam w nosie. Ma w nosie, a później się dziwi, że ma przegrodę nosową nie taką albo zatoki.
Mhm.
Negatywna energia, która y, towarzyszyła temu, bo to
Mhm.
wynika z okoliczności, w jakich człowiek to mówi, prawda?
No, myśl stwarza tę rzeczywistość.
A jak człowiek, ale, a, a każda energia ma swój ruch, kierunek i tak dalej, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc człowiek, który mówi, mam to w nosie, ją od razu kieruje dobrze do, do swojego ciała.
Mhm. A y, powiedziała też Pani, że y, ostateczna zawartość tego wykładu w jakiś sposób jest zależna od atmosfery, która będzie wśród uczestników, od ludzi, tak jak y, będą...
To znaczy nie tyle atmosfery, bo ja zakładam, że będzie wszystko pięknie, nie?
Mhm.
Ale, ale często jest tak, no że może będą jakieś pytania, więc ja jestem otwarta na pytania na przykład.
Mhm. Ale czego Pani oczekuje od uczestników? Mhm.
Czasami też, no ja jestem inspirowana też, <laughs> więc jeżeli jakaś inspiracja dobra, dobra przychodzi, to ja wtedy, ja mam zawsze jakiś swój zamysł, ale, ale jak przychodzi myśl z, z, z tego źródła, do którego przykładam ucho, to ja jej daję pierwszeństwo zawsze.
Mhm. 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 Pani Tereso, myślę, że tak jak na tyle znam osoby, które przychodzą tutaj na wykłady, na pewno są to osoby ciekawe, każdej osoby, która przygotowuje spotkanie. Są to osoby, które są dociekliwe, mają wiele pytań. Myślę, że spełnią tutaj Pani oczeka- oczekiwania.
Ale ja się nie boję pytań. Ja się nie boję pytań, ja na każde pytanie jestem gotowa.
I dobrze. I na pewno tych pytań będzie, i na pewno tych pytań będzie dużo.
Z wyjątkiem takiego jednego pytania, kiedyś byłam na takim spotkaniu i taki naukowiec mi zadał jakieś tam pytanie.
Mhm.
To był początki, gdy ja wyszłam tam do ludzi. Zadał jakieś pytanie z, bardzo ściśle związane z tematyką jego, jego profesji, nie? Już nie pamiętam, co to było, ale to było bardzo konkretne i ja byłam bardzo, yy, że tak powiem, byłam przekonana, że ci, z którymi jestem, udzielą tej <laughs> odpowiedzi, że ja nie muszę znać, ale, ale, ale źródło to jest takie, gdzie zna.
Mhm. Aha. Mhm.
I byłam trochę z, z, zawiedziona tym, bo nic nie przyszło.
Mhm.
Później trochę się wycofałam z tego wszystkiego. Ja mówię, to ja, to ja dziękuję, nie chcę być wystawiona na, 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 na ten.
Może to, może to nie był dobry moment, Pani Tereso, może to nie był dobry moment na to pytanie.
Ale później do, nie, dostałam odpowiedź, nie, nie.
Pani Tereso.
Dostałam piękną odpowiedź, muszę to powiedzieć.
Mhm.
Odpowiedź brzmiała tak: gdyby ten człowiek dostał od nas odpowiedź, to straciłby sens swojego życia.
Mhm.
A gdy on sam znajdzie odpowiedź na to pytanie, to nada sens życiu swemu.
Drodzy Państwo, zapraszamy Państwa już trzeciego sierpnia o godzinie osiemnastej trzydzieści do siedziby Fundacji U Źródeł we Wrocławiu na Lelewela cztery na spotkanie z Panią Teresą Muchą.
Prawda?
Bardzo dziękuję Pani za tę rozmowę i zapraszam na nasze wykłady.
Ja również dziękuję bardzo.